Siemano, witam wszystkich na kanale Waldus32. Dzisiaj będziemy składali cały motocykl z plastików z AliExpress. Tak wygląda ten zestawik. Jest to zestaw do Kawasaki 636 2006. Koleżka czekał na ten zestaw, żeby nie skłamać, 2,5 miesiąca, także bardzo długo. Na dodatkowo jeszcze na poczcie była opłata celno-skarbowa w wysokości około tam 100 zł. Koszt takiego zestawu to było, z tego co pamiętam, około 1500 zł. Tak to wygląda. Ogólnie no jakościowo jest tak, bym powiedział, średnio. No ale można powiedzieć, że z tym się każdy liczył. Tekstura tego to jest tak, szczerze mówiąc, jak papier ścierny. Można sobie paznokcie szlifować. Co do tych plastików zielonych, no to już jest trochę lepiej. Są ładnie pomalowane, ładne mają kolorek. No ale w środku wygląda to tak. No tak, szczerze mówiąc, nie zachwyca to. Słuchajcie, złożymy cały motocykl na tych plastikach z AliExpress, żebyście zobaczyli, jak on wygląda. W zestawie to mamy tak: dwa boczki, czachę, tylny ogon, nakładka na tylne siedzenie, która tak wygląda. Przedni błotnik, tak wygląda przedni błotnik. Szczerze mówiąc, to trochę kaszana. Tutaj mamy wypełnienie czachy od spodu. Wypełnienie czachy z góry. Tutaj mamy takie dokładki wypełniające do boczków. Tu są zewnętrzne plastiki po bokach. Dolny pług i szyba. Tak ona wygląda. Szczerze mówiąc, szyba fajnie wygląda. I co tutaj jeszcze? Tak wygląda pacjent, przy którym będziemy działać. I zobaczymy, jak to pójdzie. Jeden plastik był pęknięty z tego całego zestawu. To był ten boczek, tutaj już jest założony kierunkowskaz. O, i jest pęknięty tutaj w tym miejscu, jak widać, nie? Reszta plastików jest cała. Także sami sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, czy warto. Wiadomo, że dostępem plastików jest ciężko do starszych motocykli. No i co? Tak wygląda teraz motocykl. A za niedługo zobaczycie, jak będzie wyglądał, jak już go złożymy. Na początku sobie zdejmiemy ten błotnik, nakładkę tutaj na zbiorniku, tak żebyście zobaczyli, jak wygląda cały motocykl z AliExpress, nie? Także życzę miłego oglądania, zostawcie suba na kanale i pozdro.
Tu jeszcze taka różnica, błotnik, który tutaj był wcześniej, jest z dwóch części, tak wygląda. Jest jeszcze dodatkowo skręcany, a przedni błotnik z AliExpress jest to jedna część, nie? Także taka ciekawostka. No i co, zaraz go wrzucam, zobaczymy, czy siądzie. Dobra, błotniczek zamontowany. Póki co mocowania wszystkie pasują. Trzyma się też w porządku. Także lecimy dalej. Korzystając od razu z sytuacji, wymienimy sobie świecę, ponieważ po co składać cały motocykl i potem robić serwis, także zmienimy sobie olej i od razu wymienimy świecę. Także wyciągamy sobie cewki. Ja mam cewki opisane, także odkładam sobie je na bok. I raz. A jeszcze taka ciekawostka, do wymiany świec w tym modelu potrzebujemy nasadki numer 16 i potrzebujemy do tego szczególnie skrajnego no takiej końcóweczki. Ja akurat sobie sam ją zrobiłem, ponieważ no po prostu tutaj jest ciężki dostęp, a tak w taki sposób jesteśmy w stanie podejść. Najpierw wrzucamy nasadkę, nasadka wskakuje, następnie tutaj to, no i możemy założyć grzechotkę i odkręcić ten. Oczywiście pewnie można taki też kupić, ale wiadomo, trzeba sobie radzić samemu, nie? Dobra, świece mamy wykręcone, to są już nówki. Taki o model tutaj idzie. U27E SRN. Także wrzucamy sobie do każdego cylindra nową. Pyk, pyk. Trzeba pamiętać, żeby dokręcić je z odpowiednim momentem. Także tutaj są stare. I tyle. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o moment, z jakim musimy dokręcić te świece, to jest 15 Nm. O, tak jak teraz. I każdą z osobna na 15 Nm. Dobra, świece mamy zmienione. Wrzucamy cewki, tak jak one były. I od razu sobie je podpinamy. Ok. Dociskamy dobrze, żeby doszło do samego końca. I lecimy z koksem dalej. W planach jest złożyć dzisiaj cały motocykl i nim wyjechać, także jest trochę roboty. Mam nadzieję, że dzisiaj noc nas nie zastanie, jak się ze wszystkim wyrobimy. No ale co, ktoś to musi zrobić, nie? Także Kolejnym krokiem będziemy dalej walczyć z plastikami. A trochę już problemów z nimi jest, bo jak możecie się domyślać, jest to AliExpress i nie chce ze sobą wszystko pasować. Także no, do następnego. Dobra, mała aktualizacja. Mamy już tutaj założoną tą nakładkę AliExpress. Spasowanie, no nie oszukujmy się, bardzo średnie. Kolor pasuje, ale tak sobie, że tak powiem, to wygląda. Tutaj błotniczek, lampa jest składana, wszystkie kierunkowskazy, światła. No, myślę, że zaraz będzie można zauważyć, jak to będzie wyglądało w całej okazałości. Świece już wymienione. Motocykl ładnie pali. Pyk. Także lecimy dalej z tematem. Dobra, tutaj od razu Wam pokażę, jaki jest problem. A mianowicie nie zrobili tutaj nam Chińczycy otworów. Także nie ma jak założyć kołków zabezpieczających. Także o tym też trzeba pamiętać, jak będziecie montować. No ale zobaczcie to. Lampa jest, uwierzcie mi, skręcona. <laughs> Lata jak sam skurczybyk, jest taka luźna. No tu jest bardzo kiepsko spasowane. Nawet jak dociśniemy, no to tak. Są takie tutaj przerwy. To jest spory minus. Tak to wygląda. Szczerze mówiąc, już jest blisko końca. Ja już tam skręciłem kierownicę. Także składamy tutaj to. Wrzucimy boczki i będzie zaraz cały motor złożony. Zobaczycie sobie, jak wygląda Kawasaki AliExpress. <laughs> Myślę, że z daleka będzie ładnie wyglądał. Dobra, motocykl już nabiera wyglądu. Tak to się prezentuje. Wygląda już całkiem sympatycznie. Także to będzie Kawasaki AliExpress. Został tylko jeszcze pług dolny, boczne owiewki, spiąć tą elektrykę i będzie finito. Także działamy, mało zostało. Myślę, że jeszcze pół godzinki i będzie złożony.
Mała aktualizacja. Jeszcze motocykl nie jest złożony, jest kolejny dzień, bo jak to mówi stare przysłowie, jak pogoda sprzyja, to trzeba dać w ryja. No i wczoraj tak porządziliśmy, że dopiero dzisiaj od 19 będziemy kończyć składać Ninja. No ale już dzisiaj musi się udać. No i będzie to jakoś wyglądało. Tak to się już prezentuje. Także tak wygląda Kawasaki AliExpress. No i zostały nam tylko boczne owiewki. Przekładamy tutaj kierunkowskazy, te wypełnienia i będzie motocykl skończony. Także no i dzisiaj już się udało. Cały motocykl jest złożony. Tak, wiem, że nie ma tutaj śrubki, ponieważ gdzieś się zapodziała. Ale sobie znajdziemy, czy tam kupimy, z tym nie będzie problemu. Tak to wygląda ze spasowaniem. Tak, wiem, tutaj też nie ma śrubeczki, nie ma jeszcze w paru miejscach, ale spokojnie, tylko w plastikach. Motocykl jest już gotowy do jazdy. Prezentuje się dosyć ładnie na pierwszy rzut oka. Wszystko jest dosyć spójne, nie było jakichś tam większych problemów. Tu jeszcze pamiątka, ale to się kupi nakładkę albo się wymieni, zobaczymy. Zresztą to właściciel zadecyduje. I tak wygląda Kawasaki Made in AliExpress. Powiem Wam, sami musicie zadecydować, czy warto, czy nie warto. Na pewno jak ktoś chce, że tak powiem, zrobić sobie motocykl, to z takich plastików da radę go zrobić, naprawdę da radę. Wiadomo, no, możecie zobaczyć, jakie tutaj są fale Dunaju. Nie przylega to do siebie idealnie. W wielu miejscach trzeba bardzo naciągnąć, żeby coś pasowało. Póki co podczas montażu tego nic nie pękło, ale że tak powiem, to nie jest żaden powód do dumy, bo jakość tych plastików jest dosyć krucha, nie? Ogólnie no, prezentuje się naprawdę ładnie. Chcieliśmy go nagrać w pełnym słońcu, ale pogoda nam się zepsuła. Przed chwilą jeszcze lało. Także jak będzie okazja i tutaj zagadam z właścicielem, czy będzie miał ochotę, że tak powiem, na takie całkowite nagrywki motocykla w pełnym słońcu, to wtedy jeszcze dodatkowo wrzucę taki materiał. A dzisiaj będę montował tutaj z tego, że tak powiem, z tej naszej rzeźby. Co jak co wyszło. No i co? Zostawcie suba na kanale, widzimy się w następnym filmie. Myślę, że w następnym będzie moja Yamaszka, zrobimy w niej serwis, wymiana świec, filtra powietrza, wiadomo, jakieś tam rzeczy eksploatacyjne. No i tyle, do następnego, pozdro.